Szczególnie w sezonie jest sporo ofert pracy, zwłaszcza tej w turystyce, budownictwie czy rolnictwie. To kolejna szansa na zmniejszenie bezrobocia, jednak okazuje się, że część osób po prostu nie ma odpowiednich kwalifikacji do potrzeb rynku pracy. Stąd organizowane są szkolenia takie na przykład jak w Świnoujściu, finansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego.
Na program Unia Twoją szansą zapraszamy w środę o siedemnastej pięćdziesiąt.
I straciłem zdrowie tylko. O, człowiek walczył o ojczyznę, a potem <laughs> zapłatę dostał. Taką zapłatę dostał tutaj.
W magazynie reporterów spotkanie z Aleksandrem Zajkowskim, pseudonim Grot, zastępcą komendanta trzynastej Brygady Armii Krajowej Okręgu Wileńskiego, jednym z najstarszych żyjących oficerów tej armii. Na magazyn reporterów zapraszamy w środę o osiemnastej trzydzieści. Miłośników opery i operetki zapraszamy na szósty Wielki Turniej Tenorów, który odbył się w Szczecinie na dziedzińcu Zamku Książąt Pomorskich w dwa tysiące czwartym roku. Na program z Muzycznego Archiwum zapraszamy w środę o dziewiętnastej pięć.
W Artwizjach relacja z Międzynarodowego Festiwalu Chóralnego, w którym wzięło udział tysiąc dwieście śpiewaków z całego świata.
Poszłam do działu kadr i powiedziałam, co o tym wszystkim sądzę.
Ponadto o przedstawieniu Gabloty według sztuki szczecińskiego dramaturga Krzysztofa Bizio w Zamkowym Teatrze Krypta, a także o fascynującej wystawie oryginalnej sztuki aborygenów w Muzeum Narodowym.
W niewygodnych krzesłach.
Artwizje w czwartek o siedemnastej pięćdziesiąt.
Dopiero po roku czasu stwierdziliśmy, że właśnie powinna być to branża nieruchomości.
W programie Kobieta Przedsiębiorcza sylwetka pani Beaty Uberna z Goleniowa. Na program Kobieta Przedsiębiorcza zapraszamy w czwartek o osiemnastej trzydzieści.
Się bałem, jak ludzie uciekną przed tym deszczem, co ja będę robił sam z Ojcem Świętym na, na tym olbrzymim placu, ale ludzie wytrzymali.
W telenotatniku wspomnienia o wizycie Jana Pawła drugiego w Koszalinie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Na telenotatnik zapraszamy w czwartek o osiemnastej czterdzieści pięć.
Aktualne wiadomości z Brandenburgii i Berlina w nowym programie Przystanek Berlin. Zapraszamy w piątek o siedemnastej pięćdziesiąt.
Ekstremalne zejście do tuneli przy ulicy Księżnej Dąbrówki. Szczecińskie kanały z początku dwudziestego wieku. I tajemnicze schrony koło Jeziora Szmaragdowego. Misja Gryf, odcinek siódmy, szesnastego czerwca o godzinie osiemnastej trzydzieści. Zapraszam.
Łatwo powiedzieć, przerobić odpady, a potem je ponownie wykorzystać. Ale wbrew pozorom nie jest to takie trudne. Po prostu musimy wiedzieć i potraktować te odpady jako surowiec wtórny.
Po półrocznej przerwie na naszą antenę powraca międzynarodowy magazyn ekologiczny Echo Bałtyku, a w najbliższym odcinku o tym, jak radzą sobie z odpadami mieszkańcy krajów nadbałtyckich. Na program Echo Bałtyku zapraszamy w sobotę o siódmej pięćdziesiąt. W programie Zielonym do góry Ryszard Drużba opowie o tym, jak zapobiegać parowaniu wody z gleby. Wojciech Łęcki pokaże, jak przycinać róże, a Krzysztof Wraga z Akademii Rolniczej w Szczecinie doradzi, jak zakładać ogrody skalne. Na program Zielonym do góry zapraszamy w sobotę o ósmej dziesięć.
O rozwoju turystyki trudno mówić bez równomiernego też rozwoju ekologii i działań na tym polu. W tej chwili sześćdziesiąt procent gminy jest skanalizowane. Na terenie gminy znajdują się dwie duże oczyszczalnie, między innymi ta, którą widzimy za nami, wybudowana w latach dziewięćdziesiątych dzięki środkom Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, oraz trzy inne oczyszczalnie, duża oczyszczalnia w Cerkwicy i dwie mniejsze w miejscowościach Węgorzyn i Czaplin Mały.
Tym razem w programie z cyklu Zielone Gminy zapraszamy do malowniczej gminy Karnice. Zielone Gminy w sobotę o siedemnastej dziesięć.
Oczywiście można się domyśleć, jaki temat jest teraz głównym tematem w niemieckiej prasie i telewizji, ale powiedz, czy rzeczywiście tak jest, że tylko mecze są w centrum uwagi?
No nie, mundial to wielki biznes i olbrzymie widowisko medialne. Jak się na to tak spojrzy, to można mieć wątpliwości, czy rzeczywiście sport jest tutaj sprawą najważniejszą.
Na program Między Odrą a Renem zapraszamy w niedzielę o siódmej pięćdziesiąt. W Arce relacja ze święceń kapłańskich ośmiu księży z archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej. Na Arkę zapraszamy w niedzielę o szesnastej pięćdziesiąt.
W najbliższym wydaniu Motojazdy pokażemy, jak radziła sobie szczecińska zawodniczka Klaudia Podkalicka podczas pierwszej eliminacji wyścigów w Pucharze Kia Picanto rozegranej na kieleckim torze w Miedzianej Górze.
Jest to sport bardzo kontaktowy ze względu na to, że w momencie, kiedy wszyscy zawodnicy ruszają razem, e, każdy chce zdobyć jak najlepsze miejsce, więc jest ogromna przepychanka. Zresztą widać po moim samochodzie, był z każdej strony poobijany, jak z przodu i z tyłu i z boku, powgniatane blachy.
Przypomnimy też tegoroczne Święto Junaka. Motojazda w poniedziałek o siedemnastej pięćdziesiąt.
W ciągu pierwszych pięciu tygodni życia młody bielik zjada podobno do piętnastu kilogramów mięsa, przeważnie ryb. Zmienia barwę upierzenia i ma wzrost dorosłego ptaka.
Czas dorastania to historia orła bielika we wszystkich fazach jego rozwoju. Na program Czas dorastania zapraszamy w poniedziałek o osiemnastej trzydzieści.
Zakłady Chemiczne Police podpisały umowę z Polską Żeglugą Morską na przewóz surowców fosforonośnych na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwunastego. Jest to kontynuacja wieloletniej współpracy oraz przykład współdziałania dwóch wielkich firm, armatora i producenta, oraz to, co najważniejsze, szansa na rozwój gospodarczy regionu.
Czy zachodniopomorskie firmy mogą wykorzystywać swój potencjał zarówno do rozwoju własnego, jak i rozwoju regionu? O tym w programie Nad Bałtykiem we wtorek o siedemnastej pięćdziesiąt. Tym razem w kątem oka o harcerstwie. Co ta organizacja ma do zaoferowania młodzieży? Czy jej ideały są dziś aktualne? Czy możliwa jest jedność wszystkich harcerzy? W dyskusji wezmą udział komendanci szczecińskich hufców Z H P, przedstawiciele Z H R i starsi harcerze. Kątem oka we wtorek o osiemnastej trzydzieści.
Dziś odwiedzimy między innymi powiat łobeski, gdzie stopa bezrobocia jest jedną z najwyższych w kraju i najwyższą w województwie. To aż trzydzieści siedem procent. Oznacza to, że ponad jedna trzecia czynnych zawodowo mieszkańców nie ma pracy. Dla nich Powiatowy Urząd Pracy przygotowuje różne szkolenia. Teraz można zapisać się na szkolenie w Niemczech z nowoczesnych technik multimedialnych i z profesjonalnego kręcenia filmów.
A na program Unia Twoją szansą zapraszamy w środę o siedemnastej pięćdziesiąt.
Po dziesięciu latach działalności Goleniowskiego Teatru Brama, po jego licznych sukcesach artystycznych, po nagrodach i powszechnym uznaniu dla teatru i jego lidera przyszedł trudny czas. Danielowi Jacewiczowi stawia się dziś bardzo poważne i kontrowersyjne zarzuty. Toczy się dochodzenie prokuratorskie. Goleniów straci bramę i charyzmatycznego reżysera. Czy mamy do czynienia z pomówieniami, czy z przestępstwem przeciwko młodzieży? Praca nad reportażem i mnie nie wyjaśniła wszystkiego. Grzegorz Fedorowski, magazyn reporterów w środę o osiemnastej trzydzieści.
Miłośników opery i operetki zapraszamy na relację z szóstego Wielkiego Turnieju Tenorów, który odbył się na dziedzińcu Zamku Książąt Pomorskich. Z Muzycznego Archiwum, środa, dziewiętnasta pięć.